Witajcie. Zapraszam na filmik z inkubacji. Pożyczyłam inkubator i chcę go wypróbować. Dzisiaj jest, wczoraj wsadziłam jajka. Jest wiele negatywnych opinii na temat tego inkubatora, ale próbowałam go dobę wcześniej. Temperatura się utrzymuje. Bo widziałam na wielu filmikach, że piszecie, że mm, przegrzewa jajka, ochładza jajka, oszukuje. No zobaczymy, jest pierwsza, pierwszy dzień. W środku mam termometr, sprawdzam temperaturę. Temperatura jest taka sama jak na wyświetlaczu. Jajka nie włożyłam do tych koszyczków, bo moim zdaniem lepiej y, się wykluwają kurczaki, jeżeli są obkręcane jajka ręcznie. Mam już to sprawdzone, bo to nie jest moja pierwsza inkubacja. Jest pierwsza w tym inkubatorze, który pożyczyłam i z którego wiem, że mm, znajomy właśnie wykluwał w tych y, koszyczkach. Coś poszło nie tak. Nie kontrolował temperatury, wilgotności. Wykluł mu się jeden kurczaczek. Dlatego chcę sprawdzić, ile się wykluje z tego inkubatora. Czy on działa? Czy naprawdę trzeba może inaczej go ustawiać, parametry inne? No zobaczymy. Bo wcześniej inkubowałam w takim inkubatorze. To już inkubuję sześć dni. W tym inkubatorze już, już było kilka inkubacji i to samo. Są, w nim jest koszyczki na pięćdziesiąt sześć jaj, ale jeżeli używałam koszyczków, no niestety wykluwało się dwadzieścia parę kurczaków. No coś było nie tak, więc próbowałam ręcznie kłaść jajka bez koszyczków, okręcać je ręcznie i są o wiele lepsze efekty. W tym roku to już druga jest inkubacja. Z poprzedniego z sześćdziesięciu jajek wykluło się czterdzieści sześć kurczaków, z czego jajka odpadły po pierwszym prześwietleniu. Większość jajek, znaczy się prawie wszystkie po pierwszym prześwietleniu, bo były niezalężone.
Ale tak, jak ręcznie przekręcam, wydaje mi się, że jest lepiej. Na pewno jest lepiej. Tu jest włożone, było włożone też sześćdziesiąt pięć jajek. Wczoraj prześwietlałam jajka, odpadło jedenaście. Tam z tyłu są włożone jedenaście jajek indyczych. Wiem, że mówią, że żeby nie inkubować indyczych i kurzych. No ale w tamtym roku próbowałam indycze z kurzymi i też mi wyszło indyki. No i w tym roku też indyczka się zaczęła nieść, więc próbowałam włożyć te jajka, chociaż nie wiem, czy indyk gra. Bo biały indyk na pewno nie skacze, bo jest za ciężki. A kolorowy skacze, ale czy będą zalężone, to nie wiem. Okaże się. A i co jeszcze? Na pewno, yy, bo wielu radzi, żeby wilgotność była pięćdziesiąt do pięćdziesiąt pięć procent. Zauważyłam, że jak jest mniejsza wilgotność, też jest lepiej, bo w, jak była duża wilgotność, to tak jak yy, w niektórych filmikach mówią, że w kurczaki w jajkach się topiły. Po prostu się topiły, były zalężone przed inkubacją, przed wylęgiem, przed drugim, przed dwa, dwie doby przed, trzy, po prostu obumierały. Była za duża wilgotność jednak. Teraz wilgotność tak utrzymuję trzydzieści, czterdzieści, po prostu dolewam, jak widzę, że spadam. Mam nastawiony inkubator na alarm na trzydzieści procent i ten też nastawię. Będę pilnowała, żeby była wilgotność mniejsza, tylko po prostu teraz wczoraj za dużo nalałam wody, ale dzisiaj go trochę pootwieram, żeby wilgotność spadła. I zobaczymy. Po tygodniu nagram Wam filmik, jak to wygląda z prześwietlenia. Tu jest włożone sześćdziesiąt jajek. sześćdziesiąt. Od niosek, po prostu miksów różnych, które mamy. Jaja są, kury były właśnie z tamtego wylęgu, z tam z tego roku, z wylęgów, więc młode. No i mam dziesięć od starszych kur, kilkuletnich, ale to też widzę, że jest różnica. Po prostu chciałam, żeby one były, bo są też właśnie ładne, różne, zarośnięte, z czubkami. No ale niestety z tych starszych kur dużo odpada jajek. Bardzo dużo. Yy, tak jak w tym inkubatorze wsadziłam właśnie z tych starszych kur, no to bardzo dużo. To te, yy, które teraz prześwietliłam, no to jedenaście to tych właśnie od tych starszych kur odpadło, a nie od tych młodych.
No dobrze, to widzimy się za tydzień, zobaczymy, co to będzie z tym inkubatorem, dokładnie z tym modelem. Czy jajka, czy będzie, yy, będą, na pewno są zalężone. Czy wszystko będzie, inkubacja przebiegała pomyślnie, czy nie przegrzeje ich, tak jak niektórzy mówią, czy nie ochłodzi ich ten inkubator. No mówię, no, na dzień dzisiejszy temperatura szybko, właśnie ładnie się trzyma, nie ucieka, nie, nie ma jakichś skoków. Tak jak ktoś mówił, że skacze ta temperatura. O. Zobaczymy po prostu, czy coś mi się uda wykluć z tego inkubatora. Do zobaczenia.